Luty tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty rok. W samym sercu Związku Radzieckiego, na lodowatych północnych zboczach Uralu, wznosi się góra, którą rdzenni mieszkańcy, Mansowie, od wieków nazywają Chołat Sjakl. W jakim języku to złowieszcze miano oznacza Górę Umarłych? Legenda przekazywana z pokolenia na pokolenie opowiada o dziewięciu myśliwych, którzy dawno temu zginęli na jej stokach w niewyjaśnionych okolicznościach. To miejsce, którego się unika. Miejsce, które według wierzeń domaga się ofiar. Właśnie tam, wbrew legendom i surowości syberyjskiej zimy, zmierzała grupa dziewięciu doświadczonych studentów i absolwentów z Politechniki Uralskiej. Byli ucieleśnieniem radzieckiego optymizmu lat pięćdziesiątych. Młodzi, silni, wykształceni i doskonale przygotowani na wyzwania. Nie wiedzieli, że dla nich Góra Umarłych wkrótce upomni się o swoją nazwę, a ich ostatnia wyprawa stanie się jedną z najmroczniejszych i najbardziej niepokojących zagadek dwudziestego wieku. To historia zapisana w odtajnionych, lecz wciąż niekompletnych aktach prokuratury Z S R R. Historia, która do dziś nie znalazła swojego rozwiązania. Dwudziestotrzyletni Igor Diatłow, lider grupy, utalentowany student inżynierii radiowej, ale przede wszystkim zaprawiony w bojach turysta, znany ze swojej rozwagi i umiejętności przywódczych. To on starannie zaplanował trasę, która miała zakończyć się zdobyciem szczytu Otorten i uzyskać dla uczestników najwyższą, trzecią kategorię trudności w turystyce górskiej. W skład jego grupy wchodzili ludzie, których łączyła pasja i przyjaźń. Zina Kołmogorowa, pełna energii i życia, była nieformalną duszą towarzystwa. Ludmiła Dubinina, twarda i wytrzymała, nie ustępowała mężczyznom w najtrudniejszych warunkach. Jurij Judin, jedyny, który przeżył, ponieważ z powodu choroby musiał zawrócić na wczesnym etapie wyprawy. Byli też Aleksander Kolewatow, student fizyki jądrowej, Rustem Słobodin, inżynier o niezłomnej woli oraz Jurij Kriwoniszczenko i Jurij Doroszenko, dwaj najsilniejsi i najbardziej doświadczeni członkowie grupy. Skład uzupełniał Mikołaj Thibaut-Brignol, potomek francuskiego inżyniera zesłanego na Ural, oraz najstarszy i najbardziej tajemniczy z nich wszystkich, Siemion Zołotariow. Miał trzydzieści siedem lat, był instruktorem turystyki i weteranem wojennym, który dołączył do grupy w ostatniej chwili. Niektórzy twierdzili, że jego przeszłość owiana była tajemnicą. Ich podróż rozpoczęła się dwudziestego trzeciego stycznia w Swierdłowsku. Pociągiem, a następnie ciężarówką dotarli do Wiżaju, ostatniej zamieszkanej osady na ich trasie.
Z zachowanych zapisków i zdjęć wyłania się obraz pełnej optymizmu, radosnej wyprawy. Wpis z dwudziestego ósmego stycznia. Obudziliśmy się późno, około dziesiątej rano. Po śniadaniu ruszyliśmy wzdłuż rzeki. Pogoda jest świetna. Słońce i lekki mróz, około minus siedemnaście stopni. Dziś pierwsza noc w namiocie. Nastroje są bojowe. Jesteśmy podekscytowani. Dokumentowali każdy etap swojej podróży. Zdjęcia pokazują ich uśmiechniętych, budujących obóz, pomagających sobie nawzajem. Śpiewali piosenki przy akompaniamencie mandoliny, którą niósł ze sobą Rustem Słobodin. trzydziestego pierwszego stycznia dotarli do granicy lasu i przygotowali się do najważniejszej części wyprawy – wejścia na otwartą, górzystą przestrzeń. Zbudowali tam prowizoryczny schron, tak zwany łabas, w którym zostawili część zapasów i cięższego sprzętu, aby odciążyć się przed atakiem na szczyt. pierwszego lutego grupa rozpoczęła marsz przez przełęcz. Warunki pogodowe gwałtownie się pogorszyły. Silny wiatr i zamieć znacznie spowolniły ich tempo. Z niewyjaśnionych do dziś przyczyn, zamiast trzymać się planowanej trasy, zboczyli o ponad kilometr w kierunku zbocza góry Chołat Sjakl. To był ich pierwszy fatalny błąd. Zmęczeni i zdezorientowani, około godziny siedemnastej postanowili rozbić obóz na otwartym, wystawionym na wiatr stoku. Doświadczeni turyści wiedzieli, że to niebezpieczne miejsce, znacznie gorsze niż osłonięty las, który znajdował się zaledwie półtora kilometra niżej. Dlaczego podjęli taką decyzję? Czy coś ich do tego zmusiło? Ostatnie zdjęcie znalezione w aparacie jednego z nich jest nieostre, wykonane w pośpiechu, prawdopodobnie z wnętrza namiotu. Widać na nim dziwne, świetliste obiekty na ciemnym niebie. Potem aparat zamarzł, a na przełęczy nastała absolutna cisza. Diatłow obiecał wysłać telegram do klubu sportowego w Swierdłowsku najpóźniej dwunastego lutego. To był sygnał, że wyprawa zakończyła się sukcesem. Telegram nigdy nie nadszedł. Początkowo nikt nie panikował. W górach opóźnienia, nawet kilkudniowe, się zdarzają. Ale mijały kolejne dni, a po grupie nie było żadnych wieści. Rodziny i przyjaciele zaczęli się niepokoić. Władze uczelni i klubu sportowego pod narastającą presją w końcu zorganizowały ekipę poszukiwawczą. dwudziestego lutego z ponadtygodniowym opóźnieniem rozpoczęto oficjalne poszukiwania z udziałem studentów ochotników, wojska i lotnictwa. Warunki były ekstremalne. Głęboki śnieg, mróz sięgający minus trzydziestu stopni Celsjusza i porywisty wiatr utrudniały każdy krok. Przez kilka dni poszukiwania nie przynosiły żadnych rezultatów. Góry Ural, milczące i obojętne, zdawały się pochłonąć dziewięcioro młodych ludzi bez śladu.
Przełom nastąpił dwudziestego szóstego lutego. Pilot wojskowego samolotu zwiadowczego, przelatując nad zboczem Góry Umarłych, dostrzegł coś, co nie pasowało do krajobrazu. To był ich namiot, ciemna plama na nieskazitelnej bieli śniegu. Natychmiast wysłano tam naziemną ekipę ratunkową. To, co zastali na miejscu, przekraczało ich najgorsze wyobrażenia i zapoczątkowało tajemnicę, która trwa do dziś. Namiot był opuszczony i niemal całkowicie zasypany śniegiem. Ale nie to było najdziwniejsze. Jedna z jego ścian, ta od strony zbocza, była rozcięta ostrym narzędziem na długości ponad metra. Cięcia wykonano od środka, tak jakby ktoś w niewyobrażalnej panice próbował wydostać się na zewnątrz. Wewnątrz panował względny porządek. Starannie ułożone plecaki, ciepłe ubrania, osiem par butów, jedzenie, mapy, pieniądze, a nawet butelka wódki. Wszystko było na swoim miejscu, nietknięte. Znaleziono też dzienniki i aparaty fotograficzne. To odkrycie było szokujące. W warunkach panujących na Uralu w lutym opuszczenie namiotu bez butów i ciepłej odzieży było równoznaczne z samobójstwem. Coś niewyobrażalnie przerażającego musiało wydarzyć się wewnątrz lub tuż obok namiotu, skoro dziewięcioro doświadczonych i opanowanych turystów rzuciło się na pewną śmierć, uciekając w samych skarpetach w środek arktycznej nocy. Od namiotu w dół zbocza prowadziło osiem lub dziewięć par śladów. Śledczy ustalili, że turyści schodzili spokojnie, w równym rzędzie. Nie biegli. To kolejny element, który nie pasował do teorii o nagłej panice. Nie było śladów walki, ani obecności innych osób czy zwierząt. Pierwsze dwa ciała odnaleziono ponad kilometr od obozu, pod potężnym, starym cedrem na skraju lasu. Byli to Jurij Kriwoniszczenko i Jurij Doroszenko. Ich widok był przerażający. Obaj byli ubrani tylko w bieliznę. Ich dłonie były zmasakrowane, jakby w desperacji próbowali wspiąć się na drzewo lub uderzali w jego pień. Obok nich znajdowały się resztki niewielkiego ogniska. Co ciekawe, gałęzie na cedrze były połamane aż do wysokości pięciu metrów. Czy próbowali się na niego wspiąć, by uciec przed czymś, co czaiło się na ziemi? A może by zobaczyć, co dzieje się przy ich namiocie? Wkrótce potem, w połowie drogi między cedrem a opuszczonym obozem, znaleziono kolejne trzy ciała. Należeli do Igora Diatłowa, Ziny Kołmogorowej i Rustema Słobodina. Ich pozy wskazywały, że do ostatniej chwili, walcząc z hipotermią i wyczerpaniem, próbowali wrócić do namiotu, do bezpiecznego schronienia. Diatłow leżał na plecach, jedną ręką obejmując gałąź brzozy, jakby w ostatnim geście próbował podciągnąć się do góry.
Badania medyczne wykazały, że ta trójka, podobnie jak dwaj mężczyźni spod cedru, zmarła z powodu wychłodzenia organizmu. Jednak u Słobodina stwierdzono również poważne pęknięcie czaszki, choć bez uszkodzeń skóry. Poszukiwania pozostałej czwórki trwały. Minęły tygodnie, a po nich nie było śladu. Najbardziej wstrząsające odkrycie czekało na ratowników dopiero ponad dwa miesiące później, czwartego maja. Gdy wiosenne słońce zaczęło topić grube warstwy śniegu, w głębokim na cztery metry parowie, zaledwie siedemdziesiąt pięć metrów od cedru, znaleziono pozostałe cztery ciała. Byli ubrani cieplej niż pozostali. Co więcej, nosili na sobie fragmenty odzieży należącej do zmarłych kolegów. Sweter Kriwoniszczenki, czapka Doroszenki. Wyglądało na to, że przeżyli dłużej i w desperackiej walce o przetrwanie zabrali ubrania tym, którzy zginęli jako pierwsi. Jednak to ich obrażenia przeczyły wszelkiej logice i stały się sercem tajemnicy Przełęczy Diatłowa. Mikołaj Thibaut-Brignol miał zmiażdżoną prawą część czaszki. Siemion Zołotariow i Ludmiła Dubinina mieli połamane żebra po obu stronach klatki piersiowej. Siła, która spowodowała te urazy, musiała być ogromna. Lekarz sądowy porównał ją do siły uderzenia pędzącego samochodu lub fali uderzeniowej potężnej eksplozji. Ale najbardziej niewytłumaczalny był fakt, że na ich ciałach nie było absolutnie żadnych zewnętrznych obrażeń. Żadnych siniaków, zadrapań czy ran. Kości były po prostu zmiażdżone wewnątrz. Jak to możliwe? I najstraszniejszy szczegół, który do dziś mrozi krew w żyłach, badanie ciała Ludmiły Dubininy wykazało, że w jej jamie ustnej brakowało języka. Został usunięty lub wyrwany. Śledztwo prowadził prokurator Lew Iwanow. Odtajnione po latach akta sprawy pełne są niepokojących szczegółów i rażących sprzeczności. Badania radiologiczne, których wyniki początkowo próbowano zatuszować, wykazały, że na ubraniach niektórych ofiar znajdowały się ślady promieniowania radioaktywnego, znacznie przekraczające normę. Skąd się tam wzięły? Co więcej, podczas śledztwa przesłuchano członków innej grupy turystycznej, a także mieszkańców okolicznych wiosek. Wielu z nich zeznało, że w nocy z pierwszego na drugiego lutego, czyli w noc tragedii, widzieli na niebie, w rejonie Góry Umarłych, dziwne, poruszające się z dużą prędkością pomarańczowe kule światła. Te zeznania znajdują się w aktach, ale zostały przez prowadzących śledztwo zignorowane. Mimo tych wszystkich niewyjaśnionych faktów, rozciętego namiotu, braku butów, śmiertelnych obrażeń wewnętrznych bez śladów zewnętrznych, radioaktywności i tajemniczych świateł na niebie. Śledztwo zostało nagle i pospiesznie zamknięte w maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Oficjalny wniosek zapisany w aktach sprawy do dziś brzmi absurdalnie i enigmatycznie. Należy uznać, iż przyczyną śmierci turystów było działanie przytłaczającej siły żywiołowej, której nie byli w stanie przezwyciężyć. Sprawę utajniono na dekady. Przełęcz zamknięto dla turystów na trzy lata. Czym była ta nieznana, potężna siła? Dlaczego władze Związku Radzieckiego tak bardzo chciały, aby ta historia została jak najszybciej zapomniana? Przez ponad sześćdziesiąt lat narosło dziesiątki teorii próbujących wyjaśnić, co zabiło grupę Diatłowa. Najpopularniejsza i przez pewien czas oficjalna wersja rosyjskich władz mówi o lawinie. Jednak teoria ta ma fundamentalne wady. Namiot nie został zmiażdżony, a jedynie zasypany. Cienkie kijki narciarskie, na których był rozpięty, wciąż stały. Ślady stóp prowadzące od namiotu były wyraźne, a lawina zatarłaby je bez śladu. Nachylenie stoku w tym miejscu również było zbyt małe, by wywołać naturalną lawinę o niszczycielskiej sile. Inne teorie mówią o ataku zdziczałych mansów, mszczących się za naruszenie ich świętej góry. Ale na ciałach nie było ran postrzałowych ani śladów walki, a wszystkie wartościowe przedmioty pozostały w namiocie. Pojawiła się też hipoteza o infradźwiękach. Dźwiękach o bardzo niskiej częstotliwości, generowanych przez wiatr opływający w specyficzny sposób górę, które mogły wywołać u turystów irracjonalny atak paniki. Jednak najwięcej zwolenników ma teoria o tajnych testach wojskowych. Pomarańczowe światła na niebie, radioaktywność na ubraniach i obrażenia przypominające skutki fali uderzeniowej idealnie pasują do scenariusza, w którym studenci przypadkowo znaleźli się w strefie testów nowej, potężnej broni. Być może rakiety lub bomby paliwowo-powietrznej. W takim wypadku ich śmierć byłaby niewygodnym faktem, który władze Z S R R musiałyby za wszelką cenę zatuszować. Oczywiście są też teorie bardziej egzotyczne, o spotkaniu z U F O, które tłumaczyłoby światła na niebie, lub nawet o ataku mitycznego Yeti. Ponad sześćdziesiąt lat po tragedii historia wyprawy Igora Diatłowa wciąż pozostaje nierozwiązana. Odtajnione akta, choć rzucają nieco światła na sprawę, rodzą więcej pytań niż odpowiedzi. Zbyt wiele elementów tej układanki po prostu do siebie nie pasuje. Zbyt wiele faktów zostało zignorowanych, a być może celowo ukrytych. Góra Umarłych wciąż strzeże swojej mrocznej tajemnicy. A my możemy jedynie podążać śladami, które pozostawili po sobie młodzi ludzie, zastanawiając się, co spotkało ich w tę ostatnią feralną noc. Prawda wciąż gdzieś tam jest, pogrzebana głęboko pod śniegiem przełęczy Diatłowa.